Dzień dobry, witamy wszystkich. Dzisiaj troszkę później. No, spałem, nie ukrywam, dziesięć godzin, jak bąk. No, trochę się dużo dzieje, w praca, nie praca, wszystko ten i tak coś człowiek przerobił. Piesek już oblizuje, bo mam coś dla niego, coś nowego. Najdroższa. Do ciebie mam takie, czekaj. Mam takie, to jest jagnięcina z łososiem. Keira, zdrowie wasze w gardła nasze. No nie wiem, jak wy sobie dajecie teraz radę, nie wiem, czy to ta pogoda w tej pogody. Jak? Piątka. Dobra. A ja się bardziej tak namiętnie rzuca, więc chyba smakowało. No, też kurczę, dzisiaj znowu ten na piętnastą do roboty, muszę poogarniać. W sobotę będzie znowu przepychanka z psiakiem. Być pogoda, to biorę się za koszenie. Chociaż to nie jest najgorzej, jeżeli chodzi o ta trawa, ale front domu to muszę to wszystko ogarnąć. No, piesek już poleciał, słyszę jakiś tam coś, traktor jechał czy coś, nie wiem. No, no u nas jakoś to wszystko leci powoli. Yy, ogarniamy wszystko z tematem. Z psem też ostatnio dużo chodzimy, bo to tak staram się robić pięć tysięcy minimum przed pójściem do pracy. Kroków to tam jest jakieś, nie wiem, trzy kilometry. No. Dobra, bo ja wam tutaj jęczę tej słuchawki, jeszcze śpię. Spokojnego dnia wszystkim życzę. Pamiętajcie, dzisiaj piątek, no co jakby nikt kalendarza nie ma w domu, nie? No ale ten będzie można trochę sobie dychnąć, jak to się mówi, dychnąć, czyli porobić koło domu, nie w pracy, tylko już koło domu. Trzymajcie się wszystkich, wszyscy, pozdrawiam was i najlepszego, do zobaczenia.